Asiasiowo. Hej, hej, hej! Witam Was na naszym kolejnym niedzielnym spotkaniu przy kawce. Dzisiaj mam dla Was pomysł na taki dość nietypowy bukiet. Łyk kawy i zaczynamy. Pod ostatnim filmem Ewelina zaproponowała, żebym może zrobiła bukiet z takich zdrapek. Zdrapki pewnie znacie, kojarzycie. Jest pole do zdrapania. No i oczywiście można coś wygrać. Bukiet miał być na ślub, więc od razu, że tak powiem, elementy mam tutaj ślubne, papier taki typowo ślubny. No i co? Zaczynamy. Najpierw zamocujemy sobie kupony na wykałaczkach. Ja tutaj użyję zwykłej taśmy. Mały kawałeczek sobie ucinam i przyklejam kupon gdzieś tutaj na samym dole. Róbcie to delikatnie i nie też jakąś bardzo mocną taśmą, bo tutaj wyczytałam informację na tym kuponie, że wypłata wygranych wyłącznie ze zwrotem nieuszkodzonego losu. Więc uważajcie, jak będziecie tutaj przyklejać, żeby przypadkiem tych kodów nie zakleić, bo myślę, że jeśli tutaj coś się z tym kuponem stanie na brzegu, to mimo wszystko uznają ten kupon, ale pewnie gdybyście przykleili gdzieś tutaj i później przy usuwaniu wykałaczki, wiadomo jak to z taśmą czasami bywa, potrafi ściągnąć razem z papierem, no to mogliby Wam tych kuponów nie uznać. Także najbezpieczniej tutaj gdzieś na brzegu, ale myślę, że ta taśma spokojnie później puści, nie powinno być jakichś problemów. No i tak wszystkie wykałaczki przyklejamy. Zobaczcie sobie na mój film z takimi kuponami. Już kiedyś nagrałam, tam zwijałam kupony, więc jeśli ten sposób Wam nie odpowiada, to możecie sobie zwinąć tak, jak pokazałam na tamtym filmie. Nie muszą to być akurat zdrapki, mogą to być jakieś inne kupony, czy też, no nie wiem, jakieś liczby możecie obstawić. Oczywiście to już w ostatniej chwili, że tak powiem. No nie muszą być to koniecznie zdrapki. Myślę, że to, wiecie, no na ślub fajnie, ale w zasadzie każda okazja chyba byłaby dobra. Urodziny, osiemnastka. Pamiętam za dziecka, jak chyba w chrupkach? Chyba w chrupkach były, może pamiętacie, były zdrapki. I pamiętam, jak się zdrapywało paznokciami. Paznokcie takie czarne później. I taki człowiek czekał, bo co tam będzie pod tą zdrapką? No co tam będzie? W ostatnim filmie mówiłam Wam, że na wakacjach zrobię film z Waszymi pytaniami do mnie. Także w komentarzach piszcie pytania, jakie Wam się nasuną. Pytajcie o co chcecie, pytajcie. Wybiorę sobie tych pytań trochę i, i nagram na pewno jakiś taki wakacyjny na luzie filmik. Mam już wszystkie. Tadam! Teraz potrzebujemy papieru. Już Wam pokazywałam, ja mam taki papier ślubny z ładnym motywem, gołąbki, obrączki. Możecie uczy-, użyć oczywiście innego, to nie musi być konkretnie taki. Tu mam jeszcze fajny, też o nim myślałam, wiecie, taki New York. Hmm.
Też fajnie by wyglądał. Fajny motyw. I teraz ja potrzebuję sobie z niego zrobić taki podwójny papier. O! No powiem Wam, troszeczkę zabawy z tym jest, ale dobra. Mam podwójnie złożony. Nogą bym sobie pomogła, ale no nie będę się tutaj wyginać jakoś. Najlepiej sobie skleić. Przynajmniej będziecie mieć pewność, że nic Wam się gdzieś tam nie poprzesuwa, nie pozagina. Smaruję i po kawałku będę przyklejać. Jeśli macie papier y, dwustronny, jakiś taki duży, to nie musicie go robić podwójnie, bo dlaczego ja go robię podwójnie? Bo później jak będę owijać, pokażę Wam to na, już później w dalszej części, nie chcę, żeby było widać tą białą stronę. A jak skleję, to obydwie strony będę mieć zadrukowane. Teraz, żeby mi się to ładnie skleiło, wygładzam, żeby jakichś zagnieceń nie było. I smaruję dalej. Takie łączenie, oprócz tego, że mamy dwie strony od razu, to też usztywni nam troszkę ten papier. Ale tak jak mówię, w kwiaciarni są papiery dwustronne. Czy na pewno w kwiaciarni, nie wiem, może gdzieś jeszcze dostalibyście w jakimś sklepie papierniczym. Można ich użyć z powodzeniem. Pięknie wygładzone, prawie jak tapeta na ścianie. Widzicie, mam piękny, duży kawałek papieru. Ja tu mam gąbkę suchą, bo nie będę używać świeżych kwiatów. To możecie też użyć kawałka styropianu, bo generalnie chodzi o to, żeby mieć coś, w co wbijemy te wykałaczki. Muszę sobie odmierzyć, ile mi tego papieru trzeba będzie, bo chodzi o to, żeby tutaj ten brzeg z przodu zatkać. Potrzebuję wyciąć kształt trójkąta. Odcinam sobie. Nie do końca mi się czubeczek tutaj ładny zrobił. Poczekajcie. Już to sobie docinam. Ok. Mam taki trójkąt. Układam sobie tą gąbkę. Otaczam tak. I tą część składam tutaj do boku.
A tą do tyłu. Wiecie, żeby zrobić tutaj taką, taki jakby koszyczek z jednej strony. I tu sobie taśmą zabezpieczę. Ok. I z drugiej strony robię tak samo. I powiem Wam, że złożyć ten podwójny papier to wcale nie jest tak łatwo, bo on teraz już jest taki dość, dość gruby, Wam powiem. Tutaj też sklejam. Czekajcie, tutaj mi się coś nie... Coś mi się tutaj papier nie ułożył. Bo tutaj mi się coś papier zagiął. Muszę sobie to poprawić. Tak. O, i wtedy on będzie, będzie się tutaj łączył z tym drugim. Super. I teraz już mam, już mam, tak powiem, to moje pudełeczko. Tak? Gdybyście mieli gąbkę tą zieloną do świeżych kwiatów, żeby Wam papier nie zamógł, to taką gąbkę trzeba dać do czegoś foliowego, czegoś, co tej wody nie przepuści. I dopiero wtedy możecie owijać papierem. No i teraz słuchajcie, wbijam sobie te kupony, tylko już widzę, że będą za długie, więc przycinam. O, właśnie, jeszcze, zanim kupony, liście. Biję sobie najpierw kilka liści tu z tyłu, tu gdzieś na boki. Wiecie, żeby sobie od razu zrobić takie wypełnienie. Tu jeszcze jeden listek może. I teraz wbijam kupony. W ogóle powiem Wam, że bardzo mi się podoba ten patent właśnie z tą gąbką, bo naprawdę na, mając taką bazę można wyczarować świetne bukiety. Możecie tutaj czy jakieś słodkości na wykałaczkach zamocować, czy kwiaty świeże, kwiaty sztuczne. No naprawdę jest całe mnóstwo możliwości. To może utnę krócej, żeby było tutaj na przodzie takie krótsze. No i zobaczcie, kupony po złotówce. A jaki fajny efekt dają. Teraz jeszcze wypełniam sobie oczywiście dodatkami. Ja mam tutaj sztuczne kwiaty, bo skoro bukiet ma być na ślub, to jakoś tak kwiaty mi najbardziej pasują. Tu sobie powbijam.
Tam z tyłu może. Tu możecie oczywiście wypełnić słodkościami, możecie sobie jakieś cukierki na wykałaczkach zamocować. Możecie kwiaty z bibuły, możecie kwiaty ze wstążki, możecie kwiaty świeże, tak jak mówiłam wcześniej. A możecie po prostu kupić tyle kuponów i tych zdrapek, żeby zapełnić całą przestrzeń. To już według własnego pomysłu, co kto lubi. I z tyłu bym sobie dodała taką sztuczną gipsówkę. Ona jest taka wyższa. Będzie nam tutaj ładne tło robić. Na ostatnim filmie Wam chyba pokazywałam, tak, pokazywałam Wam taką kompozycję z alkoholem, więc tak jak najbardziej tą gąbkę też można wbić w jakiś alkohol i tylko uzupełnić dodatkami. Teraz sobie tak pomyślałam, że dla dziecka też można fajny bukiet zrobić właśnie w taki sposób, przyczepiając do wykałaczek różne jakieś plastyczne rzeczy, kleje, ołówki. Nie? Fajnie by to wyglądało chyba. Albo bukiet z Merci na wykałaczkach. No, powiem Wam, że, że można było kilka fajnych kompozycji zrobić. Ja bym już chyba tutaj niczego nie dodawała. Mamy troszeczkę kwiatków, mamy zdrapki, bo w zasadzie na zdrapkach nam najbardziej zależało. Proszę bardzo, tak prezentuje się gotowa kompozycja. No fajny, fajny, <laughs> mi się podoba. Miałabym trochę zabawy ze zdrapywaniem. Także twórzcie, korzystajcie, róbcie na bazie tego różne swoje kompozycje. Zapraszam Was oczywiście na mój kanał. Zachęcam do subskrypcji. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku. Gdzie jeszcze? Zaglądnijcie na mojego Instagrama. Tam też coś od czasu do czasu wrzucam. Zadawajcie pytania. Jak już się ich troszeczkę uzbiera, to na wakacjach nagram film z odpowiedziami na te pytania. Myślę, że będzie fajnie, <laughs> zabawnie. Pewnie też, bo jak sobie przypominam ostatni film z pytaniami od Was lata, lata temu, to, to, to było ciekawie. <laughs> Także piszcie, komentujcie, lajkujcie i do zobaczenia za tydzień. Pa!